Żeby nie skończyć jak Nixon i jego administracja, to teraz subskrypcja, komentarz i najlepiej Patronite'ik, żeby kampanię wyborczą w przyszłości poprowadzić jakąś taką zacną, słuszną.
Tak, żeby nasza partia, PogramyTV, partia, no taka jedyna słuszna, wygrała oczywiście tą walkę polityczną, walkę recenzentów.
Jedyna, jedyna słuszna. Tak jest. I już. Oczywiście informujemy, wspiera nas platforma G2A. Link do naszej topki z tego sklepu tam, pod filmem.
To co tam ostatnio takiego w polityce, panie, ciekawego się dzieje? W tej światowej polityce, bo nasza to średnio mnie interesuje, bo ona jakby jest taka, no jakby nic się nie zmienia, to 89 nic się u nas nie zmienia. A światowa polityka jakoś tam, bo to się bardziej, też się nie zmienia.
Całkowicie nic. Też się nie zmienia. Cały czas walczą o ropę, o światową dominację.
Aha. I chcą koniecznie wprowadzić oczywiście demokrację.
Wszędzie. Wszędzie najlepsza jest demokracja, tylko że gorzej jak ta demokracja gdzieś tam nie działa, a oni nadal mówią, że gdzieś indziej zadziała, że gdzieś indziej zadziała.
Wszędzie, wszędzie. Że to jest demokracja. Tak, albo na przykład wmawiają wszystkim, że to jest demokracja, a wcale tą demokracją ona nie jest.
Przejdźmy do Watergate.
O, bo to też był taki przejaw demokracji.
Prawda.
Oczywiście standardowo wita Was Marcin.
I oczywiście standardowo witam Was Piotr i na naszym stole dzisiaj gra Watergate.
I dodatkowo, wyjątkowo, pierwsza gra, nie myślę, no tak, pierwsza gra wydawnictwa Lucky Duck Games.
W wersji polskiej.
W wersji polskiej, na angielskiej też nie mieliśmy.
Ale oni jeszcze...
Na naszym kanale jest to pierwsza gra wydawnictwa Lucky Duck Games.
A, w tym sensie, w tej kategorii tak.
Więc serdecznie dziękujemy za przesłanie pudełka. Tam ono jest.
Z tyłu. A to, co w pudełku, to oczywiście jest tutaj.
Tak, o, tak się prezentuje.
I dzisiaj szybciutko sobie przejdziemy przez to, jak w tę grę się gra.
Czyli taka prezentacja skrótowa, bardzo ogólna, jak mniej więcej giereczka sobie śmiga, a później nasze podsumowanie i nasze wrażenia.
To jedziemy.
Idziemy.
Żeby pełniej czerpać przyjemność z tej gry, powinniśmy przeczytać wszystko o aferze Watergate.
Też, ale przede wszystkim powinniśmy pomyśleć o tym, o tej grze w kontekście gry dla dwóch graczy. Jeżeli jesteście personą jedyną, która gra tylko solo, no to wybaczcie, jakby i nie macie przyjaciół, w ogóle kolegów, koleżanek, no to nie zagracie jakby tu
Tylko i wyłącznie. Chyba że jesteś osobą... A, no tak. Ale wiesz, w szachy można grać w jedynkę, to też można, że tak grasz tutaj, później siadasz z drugiej strony, zapominasz, co tam było i siadasz znowu grasz.
samemu ze sobą. A, no tak, nie, jeżeli lubicie grać w gry dwuosobowe solo, to tutaj też można to robić, wtedy macie po prostu rozdwojenie jaźni.
Gra składa się z dwóch elementów, to znaczy mamy planszę, no nie, to z trzech, bo jeszcze mamy żetony.
Z planszy i z kart. I karty. No tak.
No to pomyłka.
No ale tak mówiąc globalnie, to składa się przede wszystkim z planszy i gramy kartami, tak.
Gramy kartami i gramy na planszy. Gracze wcielają się w dwie strony konfliktu, to znaczy w administracji Nixona I w dziennikarzy, czyli w media, które próbują całą aferę Watergate wyciągnąć na wierzch.
Temat tej gry, jak sama nazwa gry wskazuje, odnosi się do bardzo znanego politycznego skandalu, można tak powiedzieć, bo odkrył, jakby pokazał to, że demokracja w Stanach Zjednoczonych to raczej takie naginane pojęcie dość.
No nie, chodziło o korupcję, korupcja, pieniądze, interes.
No bo manipulacja, korupcja, biurokracja. No Nixon chciał sobie kupić po prostu kolejną kadencję, w wielkim skrócie chyba o to chodziło, prawda?
Inni ludzie, no tak, no to jest, wiecie, amerykańska polityka jest bardzo pokręcona, kwestia lobbystów, interesów, korporacji, to wszystko się jakoś tam przemiesza ze sobą. Ale my nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, tylko będziemy rozmawiać o mechanikach i o tym, co się tutaj dzieje.
No treści też będziemy rozmawiać.
Jest to konflikt dwóch potężnych bloków. Administracja rządowa najpotężniejszego kraju na świecie.
Kontra wydawcy i gazety.
Dokładnie tak.
Więc jakby to, co widzicie, to jest plansza przedstawiająca, właściwie można taki powiedzieć, plan na tablicy. To jest taka tablica, jak się mówi taką tablicę?
Watergate Investigation.
Czyli to jest tablica tego dochodzenia, które ja prowadzę jako gazeta, jako dziennikarze.
Twoja. Tak, tutaj po nitce próbujesz od sznurka do sznurka tropami poprowadzić do wody.
No tak, ale fizycznie planszetka gry pokazuje nam tą planszę, jak się nazywa taka plansza, taka gdzieś korkowa, <laughs> tego słowa mi brakowało.
Korkowa. <laughs> No korkowa.
Korkowa, no, korkowa, no.
Jest to gra w przeciąganie liny. To znaczy tutaj jest, ten tor jest przeciągania liny, w sensie, że jedna strona ciągnie na jedną, a drugą stronę.
Żetonów. No ja wiem, ale w tej grze przeciągamy żetony.
Tutaj mamy 0, to bo to każdy potrafi rozpoznać 0.
I to jest środek, i ten najbardziej neutralny w tej grze.
To jest środek. I to jest jakby strona Nixona. O, tutaj jest siła Nixona, tu.
A tu jest moja strona, czyli strona gazety i dziennikarzy.
Gazety. To jest taki żetonik rozmachu, to się nazywa.
Twojego rozmachu takiego, że
Rozmachu, czy bardziej ja bym to powiedział poparcia politycznego. To jest taki żeton inicjatywy, czyli to będziemy się przepychać, kto w następnej rundzie będzie zaczynał, będzie dobierał więcej kart.
inicjatywy.
I tutaj dodatkowo jeszcze, moi drodzy, dokładamy sobie, ja szybko rzucę. Co dokładamy, Piotrze, bo ja będę się tym zajmował.
To są tak zwane żetony różnego rodzaju dowodów. One symbolizują na przykład jakieś czeki zrealizowane w jakiejś niecnej, takiej tajemniczej sprawie związanej z Nixonem, z kampanią wyborczą.
Z kampanią wyborczą. To są nagrania różnych takich, wiecie, podsłuchy, które tam miały miejsce, które jakby to też był w ogóle wielki skandal, że można było administrację państwową podsłuchiwać i nagrywać.
Tak. No ale to normalne, jakby to się dzieje w ogóle nadal.
Tak swoją drogą. I wszystko związane z aferą Watergate, takie ogólne dowody, czyli żółte. I tutaj słuchajcie, to jest oczywiście w różnych kolorach tutaj. O, dziennikarze, o patrz, wszystko żółte się akurat wylosowało, ale szczęście.
A, no widzisz, ładnie. Miałbym szczęście, gdybym był wydawcą.
<laughs> I teraz, moi drodzy, dziennikarze próbują zdobyć te dowody, zdobyć osoby, które się tutaj w środowisku administracji Nixona znajdują i połączyć dowodami z Nixonem.
Z Nixonem. Warunkiem zwycięstwa wydawcy jest, żeby połączyć dwóch informatorów z Nixonem.
Tak jest.
Tak?
Jeżeli ta ścieżka zostanie zbudowana i te dowody będą solidne i mocne, czyli ta ścieżka będzie ten, no to wtedy Nixon jest umoczony, kampania przegrywa. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Natomiast ty jako Nixon możesz wygrać wtedy, kiedy...
Zatrudniam ludzi do zacierania śladów.
Zatrudniam ludzi do... Znaczy, ja w ogóle przede wszystkim zatrudniam ludzi, bo Nixon sam niczego nie robi.
No tak.
Ja przede wszystkim, mnie zależy, żeby zdobyć 5 żetonów rozmachu, czyli można powiedzieć takiego poparcia, aby móc wygrać całą kadencję, czyli przejść ją sobie spokojnie, żeby nie było tej tak zwanej przedwczesnej dymisji.
Tak, i na tej karcie rozmachu właśnie tu jest jeszcze twoja fotografia. Ładnie tu wyglądasz.
Kolekcjonuję sobie. No ja przystojny taki.
Tu akurat się uczesałeś się na tym zdjęciu. Na Nixona. <laughs> Na Nixona.
<laughs>
Wszystkie te czerwone znaczniki rozmachu, czy też, tak jak powiedziałeś, bardziej mi to klimatycznie odpowiada tego poparcia politycznego, czy właściwie ukrywania.
To jest takie ok.
Udało ci się ukryć te wszystkie dowody, nie?
Albo to raz, albo to jest, bo wiesz, oni mają pięcioletnią kadencję, to też może być rok mojej kadencji, tak?
Przeciwne tobie. Być może.
Jeżeli nie dojdę do końca, to znaczy, że przedwcześnie miałem swoją dymisję i koniec.
Okej. Zakryjesz te pola tymi znacznikami i kończysz grę ze zwycięstwem.
5 lat swoje przerobiłem, mam emeryturę.
Gratuluję, gratuluję. Trzon gry to oczywiście są karty. Karty będziemy sobie zagrywać. Ze względu na to, kto będzie miał inicjatywę, to albo będziemy dobierać na początku rundy 5 kart, albo 4 karty.
Tak jest.
I my sobie dobieramy oczywiście teraz, przypuśćmy, ja mam inicjatywę, dobieram sobie 5.
Raz, dwa, trzy, cztery mam.
Ja mam 5.
Ja mam 4 karty.
Dobieram sobie oczywiście ze stosu dobierania, tak?
Tak, bo słuchajcie, to tutaj zobaczyliście tak, tu są karty usunięte, bo część kart w ogóle usuwamy, jak zagramy wydarzenia, to je usuwamy, one nie wracają w żaden sposób do nas. Tutaj ja sobie już odłożyłem karty, które ja wcześniej zagrałem, a tu powinna leżeć talia, ja tutaj dobieram.
Z tych Aha. Dobierasz sobie. I teraz tak, mamy na dłoni karty i będziemy sobie tutaj robić hand management troszeczkę. Będziemy zarządzać sobie tymi kartami, jak, w jaki sposób, w jakiej kolejności właściwie, to jest najważniejsze, będziemy nimi rozporządzać. I jakiego typu to są karty? Karty wyglądają w ten sposób, że ich górna część to są punkty, które możemy rozdysponować, wykorzystać w kontekście żetonów, które będziemy przesuwać albo do góry, albo do dołu, albo bardziej, albo na naszą stronę, albo na twoją stronę. Znaczy moją stronę, albo twoją stronę.
Tak jest.
Tak.
Przepychamy się, przeciąganie liny.
Przepychamy się. Więc mogę przesuwać żetony inicjatywy, żetony rozruchu i mogę oczywiście przesuwać, które na początku są niejawne, żetony dowodów, tak?
Nixon wie, co tam jest, jakie są kolory. Jeżeli dziennikarz dojdzie do wniosku, że chce przesunąć przykładowo zielony, to ja spoglądam, oczywiście wiemy, że tam nie ma zielonego.
No, zagrywam kartę zielone.
Niestety nie ma zielonego. I nie przesuwasz, straciłeś swoją szansę.
Trudno. Trudno.
Motyw jest taki, że wystarczy, że to będzie tutaj i to z końcem rundy przejdzie na gracza, który akurat jest po tej stronie. Czyli ja wtedy zdobywam sobie ten punkt rozmachu, a inicjatywa jest po mojej stronie.
Tak.
Dowody działają dokładnie w ten sam sposób. Jeżeli jakikolwiek dowód zostanie tutaj, to ja przejmuję. Jeżeli jakikolwiek dowód będzie tutaj odkryty Piotra, Piotr przejmuje. Cała sprawa.
Oczywiście może się dojść do sytuacji, w której to doprowadzi, że w czasie rozgrywki twój żeton rozruchu trafi na pole numer 5, czyli to końcowe, i ty wtedy już natychmiast go zdobywasz, nie?
Na automacie. No piątka to już jest, wiecie, to są już tak mocne dowody i tak mocne poparcie.
I bierzesz sobie.
No, w sensie to jest taka sytuacja politycznego rozgromienia. Moje karty, jeżeli będę je zagrywał w kontekście tej górnej akcji, czyli akcji punktowej, polega na przesuwaniu tych żetonów.
Przesuwaniu żetonów.
Dolna część to są z reguły wydarzenia.
Umiejscowione w historii tego, co naprawdę się działo, to są prawdziwe osoby, prawdziwe persony, prawdziwe rzeczy, które gdzieś tam w mediach istniały.
To są jakieś fakty, które my w tej grze będziemy wykorzystywać jako kolejne akcje, tak? Na przykład mam wydarzenie, dokumenty Pentagonu i będę mógł zrobić to, co jest na tej karcie napisane. W ten sposób gramy w tej grze. Patrzymy, co jest napisane i to wykonujemy w kontekście wydarzeń, tak?
Gra jest bardzo prosta, jeżeli chodzi o kwestię czytania tego.
No i na przykład wylosuj jeden znacznik dowodu z woreczka i umieść go odkrytego na planszy dowodów. Ja bardzo lubię grzebać w woreczkach. I wylosowałem sobie coś tam, prawda?
I masz otwarty woreczek, proszę. I tutaj kładziesz, o, i jest, i jest, i jest.
I mam. Ale tu mogę sobie umieścić go od razu na planszy dowodów, bo to jest plansza dowodów i ja mogę sobie od razu zadecydować, biorę oczywiście pod uwagę kolor, więc w tym momencie, nie wiem, zależałoby mi tak hipotetycznie, żeby sobie to tam, dajmy na to, no nie wiem, przypuśćmy, tutaj sobie to włożę, prawda?
Od razu? A. O, i jak Piotr to umieścił, tu mamy ten czerwony znacznik, to od razu, jeżeli by był ten znacznik rozmachu, nazwijmy się to tak, to Piotr prawdopodobnie przesunie to w swoją stronę.
Poparcia politycznego.
A to, co tutaj macie, to jest gra w kropki. To znaczy, tutaj będziemy mieli na brzegach ludzi, którzy w jakiś sposób mogą być powiązani z Nixonem. No i Piotr zdobywając te dowody w odpowiednich kolorach, musi zbudować takie ścieżki do Nixona od tych osób. I wtedy wygrywa grę.
A tobie, tak, a tobie zależy na tym, żeby najbardziej mi blokować i utrudniać tą sytuację połączenia.
To jest gra w kropki. Gra w kropki.
Trochę tak jest, trochę tak jest. Idąc jeszcze w kierunku kart, słuchajcie, to tak, mamy wydarzenia, mamy oczywiście jakieś akcje, które pozwalają nam również zagrać kartę w nie swojej turze jako reakcję.
Reakcja. Mhm.
I to bardzo często jest tutaj wykorzystywane i to jest bardzo na plus. Na przykład ty będziesz wykorzystywał jakąś kartę, która pozwoli ci na przykład bardzo szybko gdzieś tam zabustować politycznie, a ja mówię nie.
Tak jest? A ty mówisz, tego wydarzenia nie zagrywasz, dziękuję. Zdarzają się takie karty. Oczywiście większość...
O, jest na przykład, to od razu pokażmy. Na przykład, słuchajcie, jest wydarzenie i to mogę to zagrać jako reakcję. Podążaj za pieniędzmi. Reakcja. Jeśli Nixon zagrał kartę na punkty, by przesunąć znacznik dowodu, znacznik ten jest przesuwany w stronę wydawcy, czyli w stronę mojej strony, jeżeli ja bym był wydawcą.
Super, no jeżeli wrzuciłbym dużo punktów na przesuwanie znacznika, to ty byś mógł tym dobrze ugrać.
Musicie pamiętać o tym, kończąc jakby kwestię kart, chyba że jeszcze ma coś do powiedzenia.
I chcę powiedzieć, bo to jest dosyć istotne.
Bo zobacz, bo niektóre karty sobie zagrywamy i one sobie lądują na właśnie, to powiesz jeszcze o jednej rzeczy, ja ci powiem, o której ty powiesz i wtedy powiesz i ja jakby zamkniemy temat kart. Dobra. Czyli zagrywamy sobie na przykład kartę i jej górną część, czyli kartę punktową i wtedy ją po prostu odkładamy na karty zużyte, zagrane.
Tu.
Ale w momencie, kiedy wydarzenie zagrywamy, to już usuwamy z gry, więc decyzyjność.
Tak jest. To usuwamy z gry. Tak jest, bo tutaj jakby cały czas możemy sobie grać na punkty, sobie tutaj tym manewrować, ale wydarzenia są potężniejszą rzeczą, więc one są jednorazowe, często je wyrzucamy, rzadko które wydarzenie zostaje nam na ręku.
Oczywiście po stronie administracji Nixona są też konspiratorzy, czy jakieś osoby, które są z administracji Nixona, które też robią dużo więcej niż gdybyśmy grali podstawową funkcją karty, ale ich nie odrzucamy. Oni cały czas w jakby tym środowisku Nixona cały czas gdzieś są z boku.
No tak, bo jeżeli chodzi o nasze karty, ich nazewnictwo, ich kategorie, no to ty masz na przykład, też masz wydarzenia, prawda?
Ja mam wydarzenia konspiratorów, a ty masz dziennikarzy.
Ale masz a ja mam dziennikarzy i wydarzenia. Zagrywając swoje karty wydarzeń, mogę oczywiście i będę to robił bardzo często, będę wprowadzał swoich informatorów na planszę, ale ty dodatkowo możesz ich zrobić im krzywdę jakąś wielką, prawda?
Ja mogę zrobić krzywdę tylko tym, którzy są w puli. To znaczy, jeżeli oni już zostali przez ciebie w jakiś sposób obsmarowani przez te wasze paśnidło, piśnidło, to ja już wtedy nic nie mogę zrobić.
Mhm.
Ja mogę tylko i wyłącznie zamazać nazwiska tych osób, którzy są dla mnie niewygodni. I wtedy Piotr swoimi kartami może go z powrotem przywrócić, a potem spróbować jeszcze coś do niego znaleźć.
Tak. I potem spróbować, oczywiście wykorzystując karty, tak? Więc to mocno wydłuża i mocno utrudnia moją sytuację. Systemowo zagrywanie kart, dobieranie tych kart, gramy oczywiście do momentu, kiedy jedna albo druga strona wygra. Na pudełku jest od 40 do 60 minut. To może być dłużej, bo gra jest mózgożerna, szczególnie te początkowe partie, kiedy jeszcze nie znamy kart.
Może być dłużej. Tak, później to się rozkręca, ale tak ze wszystkimi grami tego typu. Podsumowanie.
Tak. Myślę, że zaczniemy sobie od klimatu, albo może nie, może zacznijmy sobie od wykonania. Otwieramy pudełko i patrzymy, jak ta gra wygląda. Może to jest istotne, prawda? Więc zaczniemy.
Wygląda jak z lat 60.
Tak, no i to jest jakby to jest w kontekście klimatu.
Zobaczcie, bo to jest takie stylizowane, jakbyśmy na przykład, wiecie, tu mamy jakby akta poufne. Ty masz na przykład tak jak były w bibliotekach amerykańskich, w filmach widać, że można było usiąść przed takim ekranem i oni tam można było oglądać te wszystkie...
Ja mam gazetę z Nixonem, prawda? Tak.
To jest właśnie taki rzutnik, nie?
I to wychodziło.
W ekranie.
To jest taki rzutnik, jakbyście taki właśnie taką bibliotekę starą, starych gazet przeglądali tam, będąc w tych latach, to tak z takiego urządzenia się, nie wiem, jak to urządzenie się nazywało. Urządzenie przeglądające stare gazety. Macie może pomysł?
To na pewno się jakoś nazywało.
Te karty rzeczywiście, one są tak ładnie spersonalizowane, wiemy, które są, które moje, więc setup usprawniają, prawda?
Tak, klimatycznie, no to wiecie, mamy zdjęcia historyczne, mamy tutaj portrety osób, które rzeczywiście występują, mamy jakiś stary telewizor, Nixona na wiecach, mamy tutaj tą administrację, która rzeczywiście gdzieś występuje przed jakimiś kamerami. Ta intryga, która została jakby stworzona w tej grze, czy jakby w zasadzie został Watergate wpisany w tę grę, gdzieś tam delikatnie próbuje przemknąć obok tego systemu, który musimy wykorzystać, żeby grać.
Mhm. Tak, ja myślę, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o temat i jeżeli chodzi o treść tej gry, to widać, że autorzy zrobili wszystko właściwie w temacie, żebyśmy mogli odczuć tę dozę tej intrygi politycznej, bo jeżeli chodzi o kartę, no rzeczywiście każda karta ma swoje jakieś archiwalne zdjęcia, rzeczywiście jakby no, związane z faktami.
Pozwolisz, że ja sobie przejrzę twoje?
Przejrzyj sobie.
Dziękuję.
Oczywiście oprócz tego, że mamy bardzo czytelną ikonografię, karty są czytelnie podzielone na to, co wykonujemy w grze, to dodatkowo, czego nie musiało być, a jest i to się ceni, to w dolnej części karty mamy również informacje, takie cytaty dziennikarzy, więc można oczywiście na to zwracać uwagę, jeżeli chcemy mocno gdzieś tam poczuć imersję gry, wejść jakby w tą przestrzeń imersji gry. Więc ta dbałość jest. Ogromna dbałość jest w instrukcji. Słuchajcie, połowa instrukcji tak naprawdę to są informacje związane z tłem historycznym gry. Mamy opisaną całą faktografię związaną z wydarzeniami, każdą personę.
Każdą osobę, która tutaj co występuje na planszy, jest opisana.
Tak. Więc jakby ta część historyczna została w grze zrealizowana na piątkę. To ktoś wykonał dobrze pracę domową w kontekście tego, przygotowania tego materiału.
I ja myślę, że wiem dlaczego. Ponieważ ta gra jest bardzo amerykańska. To znaczy jest stworzona dla tych ludzi, którzy tam żyją, tam mieszkają, interesują się historią swojego kraju. Dla nas motyw związany z Watergate, umówmy się, kto się w tamtych latach w ogóle, czy te informacje w ogóle doszły do nas w tamtym okresie?
No tak, ale jesteśmy historycznie tu i teraz. Pytanie, czy oczywiście są gracze, którzy, jest ich pewnie dużo, pełno, nie wiem, jakby no jest jakaś skala graczy, którzy gustują w klimatach historycznych gier, prawda?
Tak może być. Watergate było największą aferą amerykańską, można powiedzieć, w tym XX wieku. Więc no, temat, jakby ten motyw przeciągania liny, o czym zaraz będziemy rozmawiali, fantastycznie się wpisuje w Watergate. Czyli to, jak media próbują dopaść Nixona, a Nixon robi wszystko, żeby się utrzymać na stołku.
Rzeczywiście, no ten motyw przeciągania liny, właściwie w tym momencie nie tyle przeciągania liny, co przerzucania się z żetonami z lewej strony na prawą, to no obrazuje ten konflikt polityczny, prawda?
No ten coś dla kogoś znalazł, a ten to zataił, a tamten coś próbował znowu coś znaleźć, a to ten powiedział, że no to on nie żyje.
Rzeczywiście. No tak. Jeżeli chodzi o wykonanie gry, to karty zasługują tutaj na uwagę, ponieważ one są dodatkowo takiej niestandardowej wielkości, co w sumie jest też na plus i na minus, no bo na plus oczywiście, bo one są dzięki temu czytelne, są duże, ładnie się je trzyma w dłoni, ale ja nie wiem jak z koszulkami, bo one są niestandardowej wielkości, więc słuchajcie, ja raczej tego chyba nie będziecie koszulkować.
Na pewno się znajdą.
Wszystko wygląda bardzo ładnie, klimatycznie, z dbałością o detale i jest czytelna. To tyle.
To prawda.
Mechanicznie, systemowo, Marcinie, co sądzisz? Bo mówisz tutaj, że to nie kółko i krzyżyk, tylko
To są te tak zwane gra w kropki, czyli musimy komuś zablokować i on wtedy nie może iść i musi szukać innej drogi.
<laughs> gra w kropki. Jeżeli chodzi o system tej gry, to oczywiście gra jest mocno abstrakcyjna, to znaczy widać, że tutaj mógłby być właściwie każdy temat. On oczywiście, ten system ładnie wpasowuje się w tą całą intrygę polityczną, którą tu wykonujemy.
No szukanie dowodów, no.
Szukanie dowodu, mamy ścieżki do nich, łączenia informatorów z dowodami, więc jakby to, co robimy na planszy tutaj, na tej korkowej planszy, gdzieś jakiegoś takiego planu, co udało nam się zrealizować, ma sens i rzeczywiście przełożenie klimatu na system tej gry, on tu się ładnie spasowuje, ale jednocześnie moglibyśmy mieć Cthulhu, Ty byś był po stronie oczywiście kultystów, próbujesz wywołać przedwiecznego, a ja jestem oczywiście jednym z badaczy, detektywów,
Ścieżki do Nixona. Ma sens. I musisz tutaj przeciąć jakby rytuał.
żeby rytuał. Można?
Mogłoby być wszystko. To prawda.
Można, można.
Na pewno będziecie zastanawiali się, czy już teraz dajesz dane wydarzenie, czy jeszcze te karty zostawić tylko po to, żeby korzystać jakby z przesuwania tych znaczników.
Ja myślę sobie tak, że w kontekście tej gry, małej gry, takiej, która może tak, czas jej trwania jest średni, różnie to może wyglądać, w zależności od tego, jak długo myślimy nad każdą decyzją, ale właśnie decyzje. Decyzji jak na taką małą grę jest całkiem sporo, bo decydujemy, jakie karty w dobrym punkcie, w dobrym momencie gry zagrać, czy mimo wszystko skupić się na przykład, nie wiem, na dwóch informatorach, czy na przykład w kontekście wydawcy, prawda, czy mimo wszystko inwestować gdzieś tam równomiernie w każdego.
Albo dowody, albo rozmach, albo tą inicjatywę, bo to też mi pomoże, bo będę miał jedną kartę więcej. Czy zagrać to wydarzenie, pozbyć się karty, czy jednak tak samą funkcję zostawić to na później. Tu cały czas są dylematy takie, które powodują, że rzeczywiście dużo jest ciszy, ten klimat już odchodzi lekko na drugi plan, ważniejsze jest to liczenie.
Tak. Tak. Na plus oczywiście kwestia związana z asymetrycznością tej rozgrywki, bo można sobie zagrać, ja mogę sobie zagrać Nixonem, ty możesz sobie zobaczyć, jak się gra wydawcą, więc jakby i każdą z tych postaci, z tych stron gra się inaczej mimo wszystko, prawda?
Zdecydowanie.
Inaczej i
Czuć, że tutaj są zupełnie inaczej, na co innego są postawione te dwie talie.
ja mam takie wrażenie, że mimo wszystko Nixonem gra się nieco łatwiej. Ja wiem, że teraz powiesz politycznie, on jest prezydentem, więc jakby on ma w ogóle łatwiej, nie?
No wiesz, no, walczysz z największą administracją największego kraju na świecie.
Systemowo rzeczywiście mam takie wrażenie, że Nixon głównie tutaj skupia się przede wszystkim na zdobywaniu rozmachu i on ma takie karty, które mocno potrafią mu zabustować od razu, żeby zebrać to.
Słuchaj, ty się zajmujesz tylko i wyłącznie zdobyciem dowodów na mnie, haków.
To jest trudne.
A ja poza tym, że muszę się obronić przed tym, to ja jeszcze muszę dbać o poparcie, o kampanię wyborczą, o jeżdżeniu po kraju, rozmawianie z wyborcami. Ja jeszcze muszę zdobyć pieniądze na swoją kampanię, to nie są proste rzeczy.
Ale ty... To nie są, ale ty budujesz tutaj taką konspirację, przez którą mi trudno przebrnąć. To znaczy moje karty, mam wrażenie, że ich dynamika działania jest taka, że ona trwa moment. Mam wrażenie, że Nixonem nieco łatwiej się gra. Wydawcy muszą bardziej się skupić na takie dalekosiężne granie, planowanie, tak?
Tak.
Bo tutaj i koniec.
Bo mnie tylko zależy tu. Postawię i koniec, a ty musisz jak to obejść, jak ktoś, a ja tu.
No tak, rzeczywiście. Więc na plus. Regrywalność i asymetryczność, nie?
Jest okej.
Okej.
Nie jest to filerek, to jest długa rozgrywka, pełna liczenia, przewidywania,
Nie jest. Dedukcji, strategicznego myślenia.
czasami też takiego blefu, bo na tej planszy też można troszeczkę blefować.
To jako Nixon, nie?
Ja jako Nixon mam możliwość podglądania tych żetonów, więc ja też trochę decyduję o tym, jakie dowody mogą wyciec do prasy, więc to też można wykorzystać na swój plus.
Odczucie jest pozytywne, ale nie ma ochów i achów tylko i wyłącznie dlatego, że to jest o Watergate, który średnio mnie interesuje. Oczywiście z ciekawości historycznej przeczytałem, zapoznałem się, nawet jest dobry dokument na Netflixie o aferze Watergate, polecam. Oglądałem z 3 miesiące temu, mam nadzieję, że jeszcze jest.
Jeżeli chodzi o mnie, no to ja w ogóle nie gustuję w grach historycznych. Już kiedyś chyba mówiłem w jakimś tam podcaście o tym, że dla mnie historyczne gry to tak jakby nie łapnie mnie ten temat w ogóle. Ale jedną rzecz mogę docenić w tej grze na pewno jakby jej systemowość, bo ona jest tutaj dobrze zgrana i rzeczywiście ja niestety w tej grze nie odczuwam klimatu w ogóle. Skupiałem się przede wszystkim mimo wszystko jako wydawca, jako osoba, która tutaj zarządza żetonami na planszy. Jakby to miałem w głowie przede wszystkim. Ja rozumiem, że ta gra mimo wszystko, tu wielkie chapeau bas, gratulacje, zrobiono wszystko w kontekście treści, klimatu, żeby gracz mógł tutaj cokolwiek poczuć. No bo więcej tu nie mogłeś zrobić, no dodałbyś figurki Nixona?
No to prawda, to prawda, ewidentnie <laughs> Nixona wielkiego mieć, no byłoby spoko.
Takie by pomalować Nixona, nie? I taki by tu, wiesz, stał sobie Nixon jak niczym Cthulhu.
A dodatek to byłby z Kennedym.
<laughs> Tak.
<laughs> Jakby byłaby ich wielka debata.
Jako gra dwuosobowa, niewiele jest takich, coraz więcej na szczęście na rynku się pojawia dobrych dwuosobowych. Jako gra abstrakcyjna dla mnie to sobie śmiga i to rzeczywiście zagrywanie tych kart, rozmyślanie sobie tutaj koncepcyjne, planowanie, jak, co komuś popsuć szyki jako Nixon czy jako wydawca, jak sobie poukładać te ścieżki do zwycięstwa, to na pewno sprawia frajdę. I czujemy taką satysfakcję, że nam się coś udało zrobić w tej grze.
Cieszymy się, że Lucky Duck Games wchodzi na polski rynek, że będzie te polskie tytuły tutaj wrzucał.
Niebawem na kanale pojawi się recenzja kolejna recenzja gry Lucky Duck Games. Będzie to Nowa Luna. Sylwia u nas zaprezentuje, więc
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie, grę polecamy.
napiszcie w komentarzu, jaką inną grę historyczną polecacie, która może jest większa niż ta mała gra, bardziej angażująca. No i co jeżeli graliście w Watergate, chętnie poznamy wasze zdanie.
A jeżeli nie daliście subskrypcji na początku odcinka, to obowiązkowo teraz.
O!
A jeżeli nie daliście łapki w górę, to teraz łapkę w górę.
Górę, no bo to... Tak. A jeżeli nie jesteście naszymi patronami, to też zapraszamy, można nas wspierać. Wymienimy tu żarówkę, bo tu się chyba któraś przepali.
Przepala się? Okej. To jest gra w ogóle dla Amerykanów. Jakby czujesz tutaj jakby powiązanie, jakieś nawiązanie do tego coś ważnego, czegoś w twoim życiu, w twoim kraju? No nie.
No nie, bo gry polityczne nie muszą być jakoś mocno związane z twoim życiem i jakby...
Jak to nie? Jak to nie? Jak to nie? Cała polityka to całe moje życie.
A no to tak, ale polityka jako gra, no gra wcale nie musi się jakoś mocno wiązać z twoimi odczuciami politycznymi.
Jako partia rządząca wprowadzimy, co Marcin wprowadzimy? Pełną legalizację tytułów różnych.
<laughs> Wszystko wprowadzimy.
Przede wszystkim jakby wprowadzimy no, taki monopol na rynek, że będziemy recenzować tylko my dobre tytuły, a reszta będzie dostawać suchary i kasztany.
O, to jest bardzo to jest słuszna linia polityczna.
No. I to jest sprawiedliwość. <laughs>